Ania poza norweskim mówi także po angielsku, arabsku, hiszpańsku oraz po niemiecku. Maciek to dumny tata Gianniego i dwóch świnek morskich, Cacio i Pepe. Szymon lubi pakować na siłowni, ale też lenić się przy dobrym filmie z kawą w dłoni. Asia do tego stopnia kocha muminki, że poza filologią fińską studiuje także szwedzką. Paulina wychowała się na Islandii, ale studiuje także skandynawistykę na UG. Zuzia gotuje i je, ale kocha także jogę, wioślarstwo i komunikację miejską. Jagoda uczy się języków Azji Wschodniej, no i kocha żelki. Asia to fanka kryminałów, czasami biega i uczy się gotować. Julia lato spędza na festiwalach muzycznych w Finlandii. Natalia uczy islandzkiego, ale też studiuje informatykę i tworzy animacje kreskówkowe. Kuba zajmuje się skateboardingiem i kocha też mitologię nordycką. Ania chętnie ucieka w świat fantazji, seriali fantazji i rysowania. Józef gra na perkusji, uprawia sport, no i kocha pieski. Jakub to prawdziwy fan fińskiej muzyki z lat 80. Martyna studiuje etnolingwistykę, bo kocha języki i ogląda sporty zimowe. Asia wolne chwile spędza na tańcu nowoczesnym i też gotuje, piecze. Aneta to również fanka różnych koncertów i skoków narciarskich. Macieja fascynuje śledzenie meandrów kultury fińskiej, od Kalewali po współczesną poezję fińską. Gabi piecze, ogląda snookera i podróżuje. Ola przez pewien okres mieszkała w Danii, tam ukończyła szkołę podstawową. Zosia z zapałem śledzi Eurowizję i gra też w gry wideo. Ada lubi uczyć się języków obcych, lubi też spacery i muzykę. Zuzia z kolei czyta o kulturze i sztuce, maluje i testuje wegańskie przepisy. Serce Marty skradła szwedzka fika, kocha też literaturę. Dominik kocha podróżować, wybiera jednak zazwyczaj kierunek północny. Przepis Nataszy na hygge to jazda na rowerze, książka i film, szczególnie z Mikkelsenem. Dorota kolekcjonuje języki germańskie: szwedzki, niemiecki, angielski, norweski, islandzki. Wojtek kocha muzykę, gra na różnych instrumentach i słucha albumów muzycznych. U Kasi zaczęło się od szwedzkiego, ostateczny wybór padł na duński, a teraz pracuje w norweskim wydawnictwie. Mateusz na studiach miał okazję poznać aż 5 języków i sam uczył się też grenlandzkiego. U Gabi zaczęło się od intensywnego kursu wakacyjnego, a skończyło się na skandynawistyce. Michał Danię lubi za design przestrzeni w miastach, sielankowy krajobraz poza miastem, no i to, że wszędzie jest blisko do morza. Ewa szwedzki pokochała jeszcze przed studiami na lektoracie. Jakub uwielbia piesze wycieczki i uczy się także języka hiszpańskiego poza norweskim. Sylwia w wolnym czasie lubi czytać powieści i oglądać piłkę nożną. Weronika często spędzała wakacje w Norwegii i dlatego też zdecydowała się na studia. Sara również często spędzała wakacje w Kopenhadze i tam wyjechała po liceum. Olga w Danii zakochała się kilka lat temu, odkrywając piękno północnej Jutlandii. Kocha też fotografię. Martyna w wolnym czasie wykleja kolaże, czyta i słucha podcastów. Artur lubi Danię za kulturę jazdy na rowerze. W wolnym czasie ogląda filmy, gra w szachy, uczy się francuskiego. Natalia kocha podróże, norweskie kino niszowe i pomaganie innym. Zosia obecnie uczy się w Danii i tam doskonali swój duński. Emiliana z kolei teraz studiuje na Uniwersytecie w Agder. Kacper to prawdziwy fan słodyczy, kocha także duńskie seriale i sport. Weronika w wolnym czasie uczy jogi i bierze udział w warsztatach ceramicznych.